Niezwykle popularna metoda połowu z klasycznym koszyczkiem zanętowym doczekała się wędziska w wersji Canal. Projektanci Mikado stawali na głowie, aby osiągnąć produkt o niewyobrażalnie korzystnym stosunku ceny do jakości. Najlżejszy feeder w rodzinie produktów Mikado powstał właśnie jako Sensual NG Canal Feeder. Kij przeznaczony na niewielkie wody stojące i wolno płynące kanały. Canal Feeder to super cienki blank z włókna węglowego 24T, uzbrojony w kombinację lekkich przelotek o precyzyjnym rozmieszczeniu, pozwalających osiągnąć równe, głębokie ugięcie nie tylko pod maksymalnym obciążeniem. Wędzisko o długości 330 cm, ciężarze wyrzutu do 50 gramów i porażająco niskiej masie wynoszącej tylko 175 gramów to perfekcyjne narzędzie do połowu najlżejszymi koszyczkami na krótkich i średnich dystansach. Idealny wybór na wiosenne płocie, leszcze i karasie. Drugi model to 350 cm kij przeznaczony na średniej wielkości jeziora lub kanały, gdzie brzegi porośnięte są trzciną i grążelami. Większy zasięg i ciężar wyrzutu do 70 gramów pozwala łatwiej holować i podbierać ryby, zanim zaparkują w przybrzeżnym zielsku. Pomimo grubszej maty węglowej, co spowodowane jest przez inną długość i moc blanku, wędzisko waży tylko 190 gramów, co czyni je perfekcyjnym narzędziem do finezyjnego połowu wszystkich kanałowych ryb.